No i wieczorne strzelanko zaczynamy od odpalenia fajnej petardy. I zaraz zobaczycie, jak niesamowite miejsce do strzelania petardami pod względem echa właśnie znaleźliśmy. Także Piotrek, możesz się odsuwać, leci hamerek. I posłuchajcie tego echa. To jest, to jest ewenement. Macie dwa huki w cenie jednego. Dobra, to echo jest tak cudowne, że musimy to spróbować z mocniejszą petardą. Lecimy z Dumbumem. Zobaczymy, jak nam tym razem odpowie przyjaciel po drugiej stronie. To, to jest... nie wiem. No naprawdę, dwa wybuchy w cenie jednego i co tu więcej mówić.
Zawsze kosztem drugiego brzegu.
Dokładnie. Akurat jest dzisiaj dużo innych huków. O, patrzcie, jak skosiło trawkę dookoła przy okazji. Jest dużo innych huków, bo w okolicy jest odpust. No i też ludzie strzelają. Jest fajny klimacik. Zaczynamy odpalenie różnych pierdółek. Yy, także lecimy. Zaczynamy może od bączka jakiegoś bezkraklingowego. Tutaj mamy, widzicie, cały różny fajny stafik rzeczy. Także no, bączuś, siadaj. Możliwe, że się nie będzie zbytnio kręcił, ale
A, one to słabo się kręcą.
ta.
Chyba że na asfalcie, ale to też.
O, spaliłem sobie palca.
No ja też wcześniej. Może wolisz tą zapalić.
Jest, udało się, ale spalonym z dwóch stron palcem.
Bądź.
Bączek. Dobrze, nie bąki, bo już bąków mamy dzisiaj dosyć, teraz są bączki.
Polecam się złapać za ucho.
Ło, ło, zakręcił się. No, nie na za długo, ale, ale zawsze coś. Teraz mamy lekko doświetlony obszar i odpalimy zaraz drugiego.
Można palić. Ładna fontanna z tego się zrobiła.
Wow. Jakby się kręcił normalnie na asfalcie, to byłby naprawdę fajny. Kulki kracklingowe naraz, dawaj. Idealnie, idealna synchronizacja. Wow, nawet fajnie.
Trochę zamieszania było.
No, dobra, to próba chyba generalna przed, przed dużym yy, tym, przed dużym motylkiem od Funke. Kaliberek od Komety, Piotrek czyni honory.
Pójdzie ok, na sto procent. Także, yy, co my tu mamy? Mamy już w sumie cztery rzeczy i cztery rzeczy są dosyć konkretne. Chyba z tych konkretnych rzeczy zaczniemy od fontanny.
Dobry pomysł.
Także bierzemy fontannę, ustawimy ją tu jeszcze pod krzakami, bo tu już jest całkiem, całkiem ciemno i przy okazji krzaki będą fajnym odnośnikiem wysokości tej fontanny, co jest w sumie fajną sprawą, tylko musimy najpierw znaleźć jej ląd tutaj.
No tak, te fontanny to zawsze jest problematyczne wtedy, ale...
O, to widzisz właśnie, jak wygląda marketing.
Tak. Ale super, wielka fontanna.
No a w środku już tak to super nie wygląda. Czy się utrzyma? Fontannę odpalam. Piotrek pewnie zrobi jakąś fotkę ładną. Odpalać mogę?
No możesz.
Dobra. Trzy, cztery. Możesz z czasem naświetlania spróbować też. Oho. Mhm. No, to jest trochę powyginany ten ląd, ale... Ło. No, fontanna długa i fajna. Ale tylko pojedyncze kulki kracklingowe leciały ponad te krzaki. Wyżej niż trzy metry to raczej nie było. Lecimy z kolejną bardzo fajną rzeczą. Motylek od Funke. Także polecam się trochę odsunąć, ponieważ z nim może być problem, bo ma trochę zdezelowane skrzydełko. Jest mała szansa, mała bo mała, ale jest szansa, że on nie zadziała tak jak powinien. No ale to musimy się o tym przekonać. Nie. Wow. No nie powiem. Przez chwilę było trochę groźnie. Myślałem, że wybuchnie na ziemi albo na krzaku, ale jednak dał sobie radę. Teraz prawie że grande finale przed przedostatnią rzeczą. Single Titanium Salute od Pyromaxa. Leci se prosto nad rzekę, żeby posłuchać podwójnego echa. My staniemy sobie właśnie gdzieś w tym miejscu, żeby fajnie to echo usłyszeć, a singla ustawimy pod takim kątem. Lecimy? Mogę odpalać? Także lecimy single Titanium Salute Pyromax.
Pięknie.
Wow. Tego podwójnego echa nie było aż tak bardzo słychać, ale efekt i tak wyszedł pięknie. No i grande finale tego strzelania. Pocisk z wyrzutni, nie mam pojęcia jakiej, nie mam pojęcia jak duży to będzie wybuch i tak dalej, więc troszkę dalej się odsunę. Także odpalam, można? To lecimy.
Z jakiej to było, myślisz?
Yy, tytanowej, ale nie mam pojęcia z jakiej, bo ja nigdy nie miałem żadnej tytanowej wyrzutni przecież. Lol. Wow. To w sumie niewielka strata, że spadł na ziemię, bo efekt się nie stracił.
Tak, o.
No, ale i tak dosyć fajnie to wyszło.
No i tu jest sam moment wybuchu, to jest...
No i tu jeszcze sekunda pewnie. Po tym jak tytan sam będzie. No. O. No kurde, nie wiem, bo to był po prostu pocisk, który znalazłem w swoim kartonie z fajerwerkami. Tak luźno totalnie. Myślałem, że to jest z jakiejś efektownej wyrzutni. A wątpię, żeby z tytanium salutami wypadł jakiegoś. No chyba, że się za niedługo okaże, że... Że znajdzie, znajdę jakiegoś tytana, będę odpalał i się okaże, że on nie ma, nie ma wybuchu. No ale to, to nie wiem. To nic. Także ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach. I Piotrek też się z wami żegna i pas też pewnie pozdrawia.
Cześć, do zobaczenia, pozdrawiam wszystkich.